Już w 2016 roku Zarząd Osiedla Warszów brał udział w spotkaniach z urzędnikami i przedstawicielami ZGM w celu poprawy polityki lokali socjalnych. Konkluzja była taka, że powinno się nie tworzyć więcej skupisk lokali socjalnych, a za pomocą rozpraszania mieszkańców po całym mieście i tworzeniu odpowiednich warunków w innym środowisku wpływać na poprawę zachowań dzieci i młodzieży, które do tej pory zmuszone były mieszkać często z osobami z marginesu społecznego. Rok 2023. Zarząd Osiedla Warszów zwołuje ogólne zebranie mieszkańców, na którym przegłosowywuje uchwałę nr 5/2023, w którym ponownie mieszkańcy wyrażają swoją opinię na temat lokali socjalnych na naszym osiedlu. Niestety, mimo wspólnych ustaleń, miasto wciąż promuje politykę blokowisk socjalnych umieszczonych na obrzeżach miasta. A konkretnie na osiedlu Warszów. Cześć, mamy 2024 rok. Pogoda nieco depresyjna, ale też i temat jest depresyjny. Stoję właśnie przed budynkiem Modrzejewskiej 20, w którym to odbywa się przebudowa ze 196 mieszkań socjalnych, mniejszych, na 96 mieszkań troszeczkę większych, gdzie będzie łazienka, w środku kuchnia, a więc te mieszkania będą mogły być wykorzystywane niekoniecznie na mieszkania socjalne. Ciekawostką jest to, że tak naprawdę na liście oczekującej na mieszkanie socjalne jest 26 osób, a budowanych mieszkań 96. A jeszcze mam takie jedno pytanie do naszego Urzędu Miasta, bo tak, sytuacja wygląda następująco. Tutaj będzie 96 nowych mieszkań. Są też inwestycje na Ludzi Morza. Jest też inwestycja na Okólnej przewidziana. I jeszcze parę inwestycji. Chciałbym zapytać, czy ktoś w Urzędzie Miasta przewidział, że tutaj będą mieszkać też dzieci?
Chciałbym zapytać włodarzy naszych urzędników, osoby, które planują budżety, skoro 222 nowe mieszkania powstaną, to można założyć, średnia dzietności w naszym kraju to 1,24 dziecko na jedną kobietę. I mam pytanie. Gdzie zmieszczą się, w których budynkach te dzieci? W przedszkolach, w szkołach i w żłobkach. Tutaj jest też planowana inwestycja Modrzejewska 22. Też mają powstać kolejne mieszkania. Też zapisy nie są dość jasne i wskazują, że będzie można w jakiś tam sposób upchać te mieszkania socjalne. Natomiast słuchajcie, no nie, nie. Proszę tego nie robić. Powalczmy o te dzieci i o ich życie. Dajmy tym dzieciom szansę życia w normalnym środowisku. Kiedyś były klasy specjalne, teraz tych klas specjalnych nie ma, teraz dzieci z problemami są dokoptowywane do zwykłych klas, do tych dzieci, które problemów nie mają. I myślę, że jak te dzieci jakąś tam swego rodzaju resocjalizację przechodzą w szkole i gdy z tej szkoły wrócą, to wrócą do znowu zepsutego środowiska. Nie będą miały żadnych szans na kontynuowanie tej resocjalizacji. Wrócą do swojego piekła. Jeszcze raz powtórzę. Ma powstać 96 mieszkań o zupełnie innym standardzie niż do tej pory. Lista oczekujących na mieszkania socjalne tego typu to 26 osób, a budowanych jest 96. Znowu Warszów będzie obdarowany nie tylko ludźmi potrzebującymi pomocy socjalnej, ale również ludźmi z marginesu społecznego. Niechcianymi na lewobrzeżu.